Musimy kończyć te butelki, żeby zdążyć przed 22, przed panią prohibicją.
Kapłani nowej, starej religii zakazów w natarciu. Przerabialiśmy już prohibicję w czasach słusznie minionych, teraz doświadczamy restauracji tej nieskutecznej idei wychowywania dorosłych ludzi przez państwo. Coraz chętniej miasta korzystają z rozwiązania tzw. nocnej prohibicji, ale wciąż tli się też narracja o ogólnopolskim zakazie dotyczącym zakazu sprzedaży trunków procentowych, wyskokowych na stacjach benzynowych. Dlaczego? Czy w tej wyskokowej butelce jest jakieś drugie dno? Przemysław Staciwa, zapraszam na kolejny odcinek Niszczarki Podatków.
Pani zdaniem należy znieść kartki na wódkę?
Oczywiście, że tak, bo to i tak nie zdaje żadnego egzaminu.
Zachęcamy Państwa do dalszego wspierania Warsaw Enterprise Institute i Wolności w Remoncie za pośrednictwem Patronite'a. Nocna prohibicja zaczęła obowiązywać w tym roku m.in. w Warszawie, Krakowie, Łodzi, Gdańsku, Poznaniu czy Katowicach, obowiązywać w określonych dzielnicach. Chcemy być najwidoczniej modni, chcemy kopiować wzorce zachodnie i przymykać oczy na niewygodne fakty. No bo obok strat ekonomicznych, gospodarczych, a także naruszenia konsumenckiej wolności wyboru, mamy także to, że te regulacje są po prostu nieskuteczne. Zerknijmy na inne kraje. Weźmy na przykład Szwecję. Ten mityczny raj regulacji, gdzie sprzedażą alkoholu zajmuje się państwowy monopol, a dostępność jest kontrolowana z dokładnością co do minuty. No i co się okazało? No okazało się to, że kiedy naukowcy sprawdzili, czy skracanie albo wydłużanie godzin otwarcia sklepów monopolowych wpływa na bezpieczeństwo publiczne, no to wyszło, że nie wpływa. Ani liczba przestępstw, ani hospitalizacji, ani wypadków drogowych nie drgnęła nawet o promil, choć sklepom pozwolono działać dłużej. Wzrosła jedynie sprzedaż o skromne 2% na dodatkowe godziny otwarcia tygodniowo. Czyli pijemy trochę inaczej, ale wcale nie bardziej ryzykownie. Piękny przykład regulacji, która zajmuje się kalendarzem, a nie rzeczywistością. No a teraz Norwegia, podobnie restrykcyjna, równie dumna z polityki kontroli alkoholu. No i rzeczywiście cały system regulacji, podatków i monopolu działa tam jako swego rodzaju swoista całość, ale jeśli wyizolujemy jeden element, czyli właśnie samo ograniczenie godzin sprzedaży, to badania pokazują dokładnie to samo co w Szwecji, brak jasnego związku między skróceniem dostępności a poprawą bezpieczeństwa publicznego. Badacze zauważyli też coś jeszcze. No to, że ludzie są inteligentni. Jeśli państwo zakręci kurek o 22, no to obywatele kupią wcześniej, no i kupują. <laughs> Badacze odkryli, że gdy pada, to ludzie mają mokre płaszcze. No cóż, takie są czasy, że na każdą oczywistość trzeba mieć badania.
Pół litra to ja nie doniosę do domu.
Jeśli chodzi o Norwegię, to mam też osobisty taki dowód anegdotyczny, wspomnienie. Wiem, że osobiste historie to nie są żadną prawdą objawioną, ale jednak do pewnego stopnia ludzkie spostrzeżenia i stereotypy dają szeroki wgląd w naturę rzeczy i często nie mijają się z prawdą. No więc niemal 10 lat temu po raz pierwszy przyleciałem do Norwegii. Tam odwiedziliśmy naszego przyjaciela. Bergen, piękne, malownicze miasteczko, polecam szczególnie w takim okołoświątecznym, śnieżnym wydaniu. No i poza różnymi wspomnieniami, krajobrazami, wspólnie spędzonym czasem, do dziś pamiętam taką naszą wymianę zdań, gdy spacerowaliśmy jednego wieczoru po centrum Bergen, no to dało się zewsząd słyszeć dosłownie takie ryki młodych ludzi, wycie. Zapytałem kumpla, o co chodzi. No on mi odpowiedział wówczas, chłopaki są po prostu bardzo mocno pijani i to jest tutaj normą, no bo jest prohibicja. Możesz kupić alkohol tylko do określonej godziny, więc kupują wcześniej na zapas. I z reguły za dużo niż za mało. No i tak to wygląda. No cóż, przezorny zawsze ubezpieczony, ale chyba nie o to chodziło.
Czy nie może być wreszcie tak, że te święta spędzimy w ogóle bez alkoholu? Dlaczego nie?
Trzeba nawet, proszę pana, ja bym nawet radził państwu również. Proszę pana, kupić i niech stoi. To może stać. To 2-3 lata będzie stało, nic się mu nie stanie.
No i co z tym?
Kiedyś, załóżmy, będzie jakaś podwyżka ceny alkoholu i wtedy wypić. Wie pan, jak to przyjemnie jest?
Czysty zysk, to ma pan na myśli.
Tak, to tak jak pan nalewa, powiedzmy, paliwo do baku przed podwyżką, a potem pan jeździ po, prawda?
No dobrze, ale to nie jest całość układanki, no bo Ministerstwo Zdrowia szykuje projekt zakazujący możliwość zakupu alkoholu na stacjach benzynowych. O tym mówi się od dawna, ale czemu właściwie tak uczepiono się tych biednych stacji? Światło na tę sprawę rzucił wiceprezes WEI Piotr Palutkiewicz w programie Punkt Widzenia Jankowskiego.
Gdy spojrzymy na liczbę koncesji, które są w Polsce wydawane, okazuje się, że we wszystkich dużych miastach tych koncesji wolnych już brakuje. Są oczywiście limity gmin, które wskazują maksymalną liczbę punktów ze sprzedażą detaliczną alkoholu. To jest wyczerpane, a sieci detaliczne w Polsce mają ciągle apetyty na to, aby otwierać kolejne sklepy. No i w momencie, jak chcą otworzyć kolejny sklep, ten sklep musi być bezalkoholowy, bo brakuje koncesji. Więc tak mi się
A sklep spożywczy, wiadomo, bez alkoholu nie funkcjonuje.
Znaczy funkcjonuje, ale te nocne sklepy już dotknięte prohibicją prawdopodobnie zbankrutują, albo przyjdzie do nich sprzedawca sieci franczyzowej i powie: ja mam dla pana ratunek, proszę dołączyć do mojej sieci w nocy i tak pan nie posprzedaje. I tak nawet pan się wyśpi, więc same plusy, a biznes przetrwa. No plus okazało się, że tych koncesji jest ciągle za mało, więc jakby je odebrać tak stacjom benzynowym, to nagle sieci by handlowe otrzymały te koncesje, na które tak długo czekają.
No właśnie, zamykamy stacje i nagle pojawiają się koncesje i nagle przy stacjach wyrastają nowe sklepy serwujące alkohol do godziny 22.
Przejmowane są małe sklepy, kilkuosobowe działalności, zyskują sieci handlowe, popularne sieci handlowe.
A w tym miejscu, proszę Państwa, jeszcze niedawno mieścił się sklep spożywczy całodobowy. Wiadomo, że wieczorami główny utarg pochodził ze sprzedaży alkoholu. On istniał sobie dość długo, teraz nawet już szyld nie został, został zdjęty. No i jak tylko w życie weszła w Łodzi prohibicja, to dosłownie kilka dni po tym on się zamknął, pracę straciło kilku pracowników. No i tak to właśnie prohibicja w praktyce wygląda.
A stacje benzynowe to łakomy kąsek, no bo w całym kraju posiadają one ponad 5,5 tysiąca koncesji alkoholowych. Koncesji, które mogłyby przecież przejść w inne ręce. Faktycznie w dużych miastach wolne koncesje na alkohol są na wyczerpaniu. Dla przykładu w Warszawie było ich w październiku jedynie 7, ale problem nie dotyczy tylko największych polskich miast, bo na przykład w Mławie nie ma już wolnych koncesji na sprzedaż mocniejszych trunków, a koncesje na piwo są właśnie na wyczerpaniu.
U, pije się.
Rozlewa się.
W sprawie projektu ustawy przygotowanego przez Ministerstwo Zdrowia wypowiedziało się negatywnie z kolei Ministerstwo Energii. Tam minister Motyka zwrócił przytomnie uwagę, że zamknięcie sprzedaży napojów wyskokowych może doprowadzić do przeniesienia handlu alkoholem do innych pobliskich punktów, a to byłoby dyskryminujące dla części przedsiębiorców. Stacje paliw ponoszą wyższe koszty działalności niż standardowe sklepy, no a to wpływa na wyższe marże produktów, w tym alkoholu. Według danych resortu energii udział alkoholu w sprzedaży stacji to jest od 6 do 12%, no i to czyni go kluczowym dla ich rentowności. No i wiadomo, jeśli zakaz wszedłby w życie, to co by się stało? To część tych stacji się zwinie, upadnie, co zuboży ofertę konsumentów, no a ci, którzy sobie poradzą, to podniosą ceny innych produktów, by powetować sobie straty. Stracimy zatem wszyscy.
Może byśmy...
Może tak.
No i warto na koniec zadać sobie jedno pytanie. Komu zależy na tym, by wyeliminować alkohol ze stacji benzynowych? No bo to jest ten moment, w którym dochodzi do styku miłośników zakazów, a w tym przypadku prohibicjonistów, z cwanymi lobbystami, którzy po prostu umieją liczyć pieniądze, koncesje, potencjalne zyski. Wybór, nie zakaz.